Siemanko, witam Was bardzo serdecznie na kanale Detect Travel. Dzisiaj nietypowo, dzisiaj z autka. Lecę dzisiaj na kopanie komercyjne, słuchajcie. Spotykam się z Robertem. Do pokonania mam trzydzieści jeden mil, czterdzieści minut podobno, więc zobaczymy, jak droga się będzie układała. Także widzimy się na miejscu. To hej. Ja już dzisiaj jestem na miejscu. Praktycznie ludzie już poszli w pole. Dzisiaj jestem na komercyjnym kopaniu. Jest tutaj Robert ze mną. Jest też tutaj kolega, jeszcze jeden. Także zobaczymy, co się dzisiaj uda znaleźć. Trzymajcie za mnie kciuki, bo jest bardzo obiecująco. Także zobaczymy, czy dzisiaj coś fajnego wpadnie. Także hej, trzymajcie się. Taka piętnastka, czternastka, trzynastka. Jedziemy, dobra, na żywo. Nic, trzeba użyć pinpointnera. I wpada. A, dupka od shotguna, dobra. No ale już ciekawszy sygnał. Bardziej taki stały. Dobra, do następnego, hej.
Jak tam wpadło coś?
Śmieciuchy.
Co?
Śmieciuchy.
Ja mam miedzianą monetę, guzik, jakiś kawałek ozdoby.
Ja tu dopiero co przed chwilą przyszedłem.
Aha, na tamtym polu byłeś?
No, tam nic nie było.
Tam jest cisza absolutna.
Get hold of it in my gloves on. You're welcome.
Oh, wow.
That was in here.
Lovely. This looks like, I don't know.
I think it's King John or, or Henry the Third.
You thought it was John, didn't you?
I'm not sure.
But
Yeah.
They're very similar. The,
so get a magnifying glass on that.
Yeah.
those kings are very similar.
<laughs> Happy days.
<laughs>
Yes, yeah, it's been a bit, uh,
<laughs>
Not getting a lot of signals in here.
bit of a quiet day though.
Yeah, but plenty of, um, of trash and stuff like that, so.
Yeah.
You've got a huge cord on there, <laughs> you're going to pick up.
Uh. <laughs> Yeah. Można przyznać, że to dzisiaj jest fant <laughs> dzisiejszego na razie dnia, czyli taka kulka ołowiana, muszkietówka. Także dobra, lecimy dalej. Oby coś ciekawszego. No i wygrzebałem. Jest pierwsza krągłość dzisiaj. No i jestem bardzo ciekawy, co to wyszło z takiej głębokości. Praktycznie pinpointner. Jest to dość grube, także bardzo, bardzo prawdopodobne, że, że Rzym.
Chyba tak. <laughs> Ojejku. Ile ja się nie nachodziłem dzisiaj za tą monetą. Zobaczcie, jaki grubasek piękny. Jeśli jest to Rzymem, byłoby pięknie. I wpada teraz, zobaczcie, jaki piękny, zachowany, nawet mocno nie jest zgnieciony, eee, naparstek. No to na pewno dzisiaj jest fanciurek dnia. Podejrzewam. Zobaczymy, bo być może jeszcze coś wpadnie. Także na razie jest taki fajny fanciur. Fajnie. Gitara. Do następnego. Hej. Co ty tam żeś wyczwarzył?
Broszka rzymska.
Co żeś znalazł?
Broszka rzymska.
Pierdzielisz.
Nie, to jest broszka rzymska. Kurwa, a taki sygnał, że już no mówię, co to za szajs, kurwa.
Jo, faktycznie.
Czekaj. <laughs>
Panie. Zapięcie ma. Ładna.
Kurwa, szczoteczkę zgubiłem oczywiście.
<laughs> Gratki, panie. No to dzisiaj fan dnia.
Emaliowana, tak. Muszę nagrać.
No panie.
Kurwa.
Gratki.
Dzięki.
Ej, zobaczcie. I na koniec chyba wyskoczyła monetka. Już myślałem, że nic nie wpadnie, a tutaj jeszcze taka niespodzianka. Ale na tej tutaj typowo nic nie widać, także pewnie będzie to jakiś George któryś, podejrzewam. Przy lepszym świetle być może coś więcej będzie widać, ale podejrzewam, że któryś z George'ów bardzo wysoko bił. Nawet być może, że jest to irlandzka jakaś monetka z czasów takiego George'a trzeciego, podejrzewam. Taki mój przypuszczalny strzał. Dobra. Tym razem już pewnie do podsumowania. Tutaj wpadły jednak dwa George trzecie, jeden naparstek, także tak to wygląda. Z dzisiejszego kopania nie wpadło nic ciekawszego, ale są to pola obfitujące. Być może kiedyś obfitowały w rzymskie, słuchajcie, monety, rzymskie fibule, tak jak widzieliście zresztą u Roberta. Robert trafił dzisiaj rzymską fibulę. Będziecie to widzieli u niego na kanale. Jeśli nie wiecie, gdzie jest Roberta kanał, to jest właśnie tutaj. Także zapraszam do niego bardzo serdecznie, jeśli chcecie zobaczyć, co mu jeszcze wpadło z tego wypadu. No słuchajcie, wypad taki komercyjny, jednak to jest loteria. Jest bardzo, bardzo dużo hektarów do przejścia. Jest dużo śmieci. No i wpadają także w sumie też fajne fanty, bo wpadły jakieś hamerki, wpadły Rzymki, wpadł Wpadł złoty celtycki chyba skit. Za chwilę będziecie widzieli zdjęcia. Dodam Wam, jak to w ogóle dzisiaj wyglądało. Mi się dzisiaj nie poszczęściło, ale myślę, że ten wypad będzie się składał z dwóch odcinków. Następna, następny odcinek będzie odcinkiem z farmy. Także chyba Was zapraszam już teraz do drugiego, do drugiej części. Także widzimy się już za chwilę. To hej! Jest pierwsza wybiegana krągłość. Troszkę się nachodziłem. Do tej pory wyskoczyły trzy, słuchajcie, e, trzy gaciaki. O, już widzę, że coś fajniejszego to jest. To nie będzie zwykła monetka, to będzie, zobaczcie, ktoś sobie z tego zrobił wcześniej zawieszkę. Nawet widać tutaj dziurkę. O, tak się prezentuje, więc podejrzewam, że jakiś token to będzie. Albo jakaś moneta. dwadzieścia R. R S. dwadzieścia R S F, nie wiem. Coś z takiego rodzaju i taka facjata. Dobra, okej. Pierwsza krągłość wykopana. Teraz już będzie łatwiej. Do następnego, hej. Gdzieś, o jest. Gdzieś słyszałem już właśnie bardzo na wierzchu kolejną monetkę wielkością przypominającą halfpenny. No i mamy Georgica. <laughs> Jest Georgicowo. Jest halfpenny. George piąty. Być może uda mi się odczytać. Oj, chyba nie. Tu nie, nie na polu. W każdym razie mamy coś około. Jest tysiąc dziewięćset chyba czternasty. Czternastkę widzę, więc chyba to będzie. Tak jest, no. George'ek piąty. Jest super. Lecę dalej, hej. No i przed chwilą wpadła taka nabijka tutaj obok, jakieś dwa metry. A teraz mam krągłość. I już tak wstępnie widziałem, że też z tych starszych, ale no i niestety e, nic na niej nie będzie chyba widać. No, trudno. Nie tym razem, to nie sreberko, także miedziuszki bardzo ciężko się zachowują w tym stanie. Wiecie, jakimś takim w miarę dobrym, tym bardziej, że jest taki grunt, jaki jest. Może czegoś tu się doszukam. Wstępnie widać, że to jest George trzeci. Tutaj jest facjata. W tą stronę. Z takim ogonkiem.
Także jest, jest dobrze. Jest George trzeci. Także super. Okej, lecę dalej. Przepiękną monetkę w postaci pięć peny. Tak zwane nowe pięć pensów. Jest to pięć pensów, które było dokładnie przed tym obiegiem, który jest obecnie. Także w pięknym stanie. Naprawdę, fajnie. Super. Lecę dalej, hej. Zobaczcie, co za znajdka. <laughs> Widzę, tu już wystaje. Mini. Masakra. Znaczek autka jednego z najbardziej ulubionych angielskich e, małych miaste-, miasteczkowych aut. Mini. Ale co to tu robi w polu? To ja nie wiem. <laughs> Do konia ktoś sobie przyczepił chyba. Mini koń. Także taka znajda fajna. No to, to, to już normalnie z pola. Tego to się często nie trafia. <laughs> Dobra, do następnego, hej. No i przed chwilą znowu wyskoczyła taka monetka, na której nic nie widać, ale e, ostatnio wyskoczyło takich aż trzy, także lecę jakąś, jakieś ponad pół godziny, więcej nawet, chyba prawie z godzinkę. Wyskoczyły trzy takie monetki, na których nic nie widać. Ale nic, w końcu się trafi jakaś lepsza, także do następnego, hej! Przed chwilą, słuchajcie, wywaliłem taką dziurę, że normalnie poświęciłem na nią chyba piętnaście minut. Szukałem sygnału, a on był totalnie z boku, poza zasięgiem marchewy. Nie dała sobie rady. Oby było warte to kopanie tego czegoś. Pewnie będzie to monetka albo jakiś guzior. Ja tu widzę resztki, widzicie, złocenia. Widocznie był pozłacany. Guzior pewnie w takim bądź razie. Tak, na pewno. Więc no szkoda, że złocenie nie zostało się całe. Ale już z tego co widzę, to jest to livery button. O, super, fajnie. Dawno mi nie wpadł, jakiś fajny. Chyba jest tam jakiś mrówkojad <laughs> albo, albo nie wiem co na tej koronie. Wygląda jak jakiś mrówkojad. Także taki joke. No nie, przepraszam, gwiazda, mrówkojad. Ja to jestem dobry. <laughs> Mrówkojad. Dobra, także taka gwiazda, no, gwiazda z koroną. Myślę, że znajdę, co to za rodzina tu się krzątała w okolicy tej tutaj farby. Dobra, także taka znajda. Do następnego, hej!
No, była i piątka, jest i dziesiątka. Kolejna, jednak Robert, miałeś rację, że u mnie one wyskakują. <laughs> Już kolejna dzisiaj, także pozdrawiam Cię serdecznie i do następnego, hej. No już chyba tym razem na koniec wpada taka plomba ołowiana. Są tu jakieś napisy, co prawda, ale no niestety niewiele będzie można się z nich dowiedzieć, także taka plomba. Wyskakuje także token ołowiany. To srebro nie jest. Fajnie się błyszczy, ale nie, no nie wydaje mi się. Tutaj troszkę dostało, chyba jakimś kamieniem. Albo, albo ja to przetarłem po prostu łopatą. No ale zobaczcie. Taki piękny token ołowiany. Podejrzewam, że jest to jak zwykle tutaj siedemnasty, osiemnasty wiek, także e, tak jak zresztą już niektórzy z Was wiedzą, tokeny ołowiane były bite jako reszta wydawana z srebrnych, e, wiecie, hamerków. E, także tak, no, było to zazwyczaj bite w sklepach bądź na farmach. Także super. Fajnie. Mamy jakieś zalążki <laughs> e, hamerka, także jest to jakaś postać monety. Także tak to fajnie wygląda. Ok, słuchajcie, dobra. Zapraszam Was do podsumowania już teraz. Hej! Także tak wpadło w części numer dwa. Ja wszystkiego nie nagrywałem, bo bym miał materiału naprawdę na pół godziny. Także wybrałem te w miarę najlepsze, wiecie, momenty. Wiecie co, ja wam powiem szczerze, czuję się naprawdę pokonany przez te dwa pola. Zero sreberka, była bardzo dobra passa, a tutaj mimo tego dwa wypady, w tym w szczególności właśnie to jedno obiecujące naprawdę, gdzie mogły wyjść naprawdę fajne rzeczy. Na samym początku, tak jak widzieliście, ale niestety wpadło tam parę monet, widzieliście zresztą sami na podsumowaniu z części numer jeden, no ale jakoś tak nic szczególnego, także dzięki Robert, że mogłem się z Tobą spotkać, było mi bardzo miło, a Was, drodzy widzowie, zapraszam już za tydzień do przyszłego odcinka. To trzymajcie się, cześć, hej!